Rok, rok, dobry rok, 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 dobry rok. Dzieciątko z Betlejem do świata się śmieje, światło, światło idzie w
Mówił mi Melchior, bym niebu przyglądał się bacznie i ja czekam tydzień cały. Zacznie się coś, czy nie zacznie? Wzrok niemłody co noc wytężam, ciemniuteńko, a ja lunetę nadwyrężam. O Matulu, co to, Melchior, Melusiu?
Widziałeś, Baltazarku, widziałeś?
Tak, więc na nią czekałeś.
I wielbłądy szlak, nie pójdziemy piechotą.
Ale, ale, coś musiałeś o niej przeczytać i wieś. Tak jasność tuż oznacza, muszę zrozumieć też.
Takiś niecierpliwy, dobrze, wyjawię ci. W księdze stoi, że to najwyższy królewski znak. Ona wskazuje, gdzie go szukać, innych znaków brak.
Kogo szukać?
Pana i króla ziemi i nieba.
Czemuś od razu nie mówił? Śpieszyć się trzeba.
Szanowni Państwo, ja w imieniu władz samorządowych gminy Zagrodno, w imieniu pana przewodniczącego, radnego, pana sołtysa, chciałem bardzo gorąco, serdecznie powitać wszystkich na dzisiejszych kolędach. Chciałbym powitać gości, którzy przyjechali i będą występować tutaj w dalszej części. Po raz jedenasty spotykamy się, jak już powiedziała pani Helena. Chciałem jej podziękować za to, że do tej pory, od początku cały czas kultywuje tę tradycję i po dziesięciu latach właśnie wychodzimy spoza Zagrodna na poszczególne miejscowości naszej gminy.
Będziemy śpiewali wszędzie o tak wesołej kolendzie, hej kolenda, kolenda. Będziemy śpiewali wszędzie o tak wesołej kolendzie, hej kolenda, kolenda. A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu stojąc przed wroty. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby nam co prędzej dali. Hej kolenda, kolenda. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby nam co prędzej dali. Hej kolenda, kolenda.
A biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, że ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi, że ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi. Doszła mnie jakaś dziwna nowina, z mojej rozpaczy wielka przyczyna. Pojawiła się, narodziła się przedziwna dziecina. Pojawiła się, narodziła się przedziwna dziecina. To teraz wierność szuka się swoją, słudzy dworzanie, żołnierze moi. Bierzcie broń w ręce, pałasze miecze, niechaj się nie boję. Bierzcie broń w ręce, pałasze miecze, niechaj się nie boję. Na konie wszyscy prędzej siadajcie, tam do Betlejem miasta biegajcie. Tam dla jednego dziecięcia małego wszystkich wyścinajcie. Tam dla jednego dziecięcia małego wszystkich wyścinajcie. Tam biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi. Biedna czeladzi, co nic nie wadzi, temu kłopotowi. Biedna czeladzi, co nic nie wadzi, temu kłopotowi.
Jestem królem świata. Tysiąc pól, tysiąc rzek w moim kraju naokoło, a ludzi co dnia sto milionów schyla swe czoło. Uniżenie mi składa, kiedy idę, lud pada. Od południa do zmroku, od nocy do dnia białego, idę po krwi potoku. Ja, pan świata całego.
A królu cesarzu całego świata mocarzu, racz wysłuchać tej wieści, że w Betlejem miasteczku lud wita nowego króla w żłóbeczku.
Ja, król Herod świata całego, potępca narodu wielkiego. Pod moją ręką cztery strony świata, niech się nie lęka żadna imperata. Na mój rozkaz, na moje zawołanie, niech tu w tej chwili katmarszałek stanie.
Stoję przed tobą, najjaśniejszy panie, co mi rozkażesz, natychmiast się stanie.
Doszła mi jakaś dziwna nowina, mojej rozpaczy wielka przyczyna, że pojawiła się w Betlejem miasteczku przedziwna dziecina. Słudzy, dworzanie, żołnierze moi, bierzcie broń w ręce, pałasze, miecze, niech się nie boję. Na koń wsiadajcie, tam do Betlejem miasta biegajcie i dla jednego dziecięcia małego wszystkich wyścinajcie. Mojemu synu, pardonu, nie dajcie tego głowę mi na szabli na pokaz przynieście.
Żołnierze poddani, wznieście swe halabardy, idźcie do Betlejem wymordować lud hardy. Król dał rozkaz srogi na wycięcie wszystkich dziatek, które są u piersi matek.
Moi chówcy przysięgli, wyrżnijcie młodych, starych, ich dzieci wylęgłe. Ja król jestem, ja harcę! Próżno mi kłam rzucacie, nie ma Boga w tej chacie. I nie zszedłem się z wrogiem, wierzcie we mnie, ja jestem Bogiem. Albo biada wam, biada, kto nie wierzy, niech pada.
Królu, spełniam rozkaz pański, o wolność proszę. Głowę królewskiego ostrza na szabli na pokaz podnoszę.
Ach, sługo najwierniejszy imperacie, co się mścisz na dziecięcie moim? Co za złość, co za intencja do tego doprowadziła, że tyle dziateczek ze światu zgładziła. Niech raz umrę, niech raz pójdę na piekielne męki, niech raz zginę ze swojej własnej ręki.
Nie lękaj się, królu, widziałem w kole słońca, że w tym królestwie nie masz miary i końca. Czytałem w księdze proroka Eliasza, że masz królować, Żydom panować, ale potępiony bądź.
Dziś dzień Herodzie, dziś dzień bogacz, użyj wesela, ale nie płacz. Użyj wesela w słonecznym kole, Bóg się narodził na tym Adole. Nie bój się, królu, żadnej przeszkody, bo my stoimy u twojej głowy. Od twojej głowy nie odejdziemy, pałasz o pałasz miecz uderzymy. Pałasz o pałasz, broni rycerz, mamy na sobie złote pancerze. Pałasz o pałasz, broni rycerz, mamy na sobie złote pancerze.
Odchodzę od rozumu swego, zawołać mi rabina starego.
Żydzie rabinie, no rozkaz do króla. Żydzie rabinie, król cię wzywa.
Smakuje. Dzieci porachuję, żonkę pocałuję i laskę wysmaruję. Ej, na wysokie prochy na moje żydowskie oczy. Niech będzie pochwalony, brudki nieogolony.
Nic nie szkodzi, w waszym stanie tak się chodzi.
No i nie szkodzi, nie szkodzi. Nie stworzył mnie Pan Bóg psem, ani wilkiem, żeby poza płotem chodził chyłkiem. Szynkarki szynkować, durnie oszukiwać w Betlejem.
Żydzie, powiedz mi, gdzie narodził się Bóg?
Bobo! Powiedz, napisane. Bobo! Długo nie ma? Też go nie ma?
Żydzie, pytam się po raz ostatni, gdzie narodził się Pan Bóg?
A, Pan Bóg, a nie jakiś Bóg, Bóg. Pan Bóg, to być napisane. Pan Bóg, Pan. Długo nie ma? Też go nie ma?
To być napisane. Pan narodził się w polu, w zagrodzie. A nie. Pan Bóg narodził się w Betlejem, w małym miasteczku, żłobie na sianeczku. Narodził się król nad królem, władca nad władcami. Będzie rządził nami, wami i takimi jak ty, panami.
Żydzie, jakieście potrawy jadali, gdyście się Mesjasza na świat spodziewali.
Potrawy, potrawy to kluski z mydłem, groch z powidłem, szczupaka drewnianego, łością przyprawionego, woła całego i meter cebuli do jego.
Aleś się Żydzie najadł.
Ale królowi nie dać.
Żydzie, nie naśmiewaj się z majestatu mojego.
A na co go zabić, Abramka małego?
Z rozkazu mojego.
A na co go bić? A po co go katować? Przyjdzie go tu taki machambulec, da królowi we znaki, króla są diabli wezmą, a mnie by tu posadzi.
Precz Żydzie, bądź niegodzien.
A weź tego raz!
Precz Żydzie, bądź niegodzien.
Ej, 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 jak go nie być królem, to być warszawskim doktorem. Łapać muchy, juchy, raki z diabła przysmaki. W woskowanym garnku gotować. Dać królowi jeść i pić. A król będzie długo, długo żyć. A królowi urośnie od.
Związać Żyda w kajdany i pęta, niech nie traci czasu i momenta.
Ej, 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 wreszcie monarcha związać mnie kazali. Już idę, kłaniam się nisko, do kupy kolana ściskam. Zostańcie z Bogiem.
Oto szatan zwodziciel, stary świata kusiciel. Chodzi, przewraca oczami i grabi wokół szponami. Czy mu się kto spodoba, czy nie spodoba, chodzi i szuka króla Heroda.
Siła szalony, siła czapka, wielki zielony. Zapinam się królu, na tym kinem Boga. Mam tu kiełbasę, to się trzy razy opatrzę. Masz królu nie, przebij się. Masz królu łańcuch, pojedź się. Królu potężny, wszystko chwalone. Niech imię Boga będzie chwalone. Królu śpisz, Bóg to czuje. Na tobą piekło się gotuje.
Godzina ołtarz starej miłości, ty oddaj Bogu swoje ufności.
Na tobą zielonych złotych, królu wielkie kłopoty.
A ja już teraz odchodzić muszę, bo potępiony czeka na duszę.
Królu, królu, wielka zbawina.
Co za przyczyna?
Betlejem między dziadkami zabito twego syna. Chciałeś trafić na Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, ale go nie wykorzeń, bo ziemię cały świat wie.
Precz paskudniku! Wolałbym widzieć śmierć niż ciebie piekielniku.
A królu mój panie, bój się Pana Boga, bo stoi śmiercią wroga. Nie ufaj na swoje bogactwo, bo ci się stanie zdobyczą robactwo. Zdobyczą robactwo, lecz to nie rzeczona, bo cię w tym domeczku śmierć nie minie.
Aniele, aniele, przybywaj, póki dusza w ciele.
Mówiłem ci, napominałem cię, marnotrawny synu, że ci w tym domeczku korona i orło zginie.
Idzie śmierć przez królewskie pałace. Ani je stóp, ani je puka w tym pałacu. Na tą śmierć tak ciężko narzekacie, a teraz nie macie. Chodziłam po gór, po lasach, po różnych pałacach. Tyle się namarzła. A, ledwo ci królewiczów w tym domeczku znalazła. Jeszcze się desperujesz, że ci życie daruje?
Precz kolczysta oścista, pozbieraj złote purpury moje, okryj kościury swoje.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Głowy królom ścinałam i ścinać będę. Hej, w prochu poniosę, wyniosłem swą głowę. Już duchy śpiewają rekwiem grobowe.
Chociażby litery imienia niech tkwią.
Twe imię zostanie, pisaje się krwią. Ostatnie ci słowo królu przepowiadam i kosę na szyję zakładam.
Moja dusza, twoje ciało!
Moja
Moja dusza, twoje ciało może stać spodobało. A ja rozumiem tylko znak. A ty królu za twoje zbytki i do piekła, boś ty brzydki. A ja bym sobie ten na swój stołeczek.
Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, więc gotowie, więc gotowie powitać się rodzi. Więc gotowie, więc gotowie powitać się rodzi.
A gdzie go jest, rad bym widzieć tego. Będziem witać, będziem kłaniać, jeśli co godnego. Będziem witać, będziem kłaniać, jeśli co godnego.
Żydzie, Żydzie, w Betlejem miasteczku, tam on leży, tam on leży w żłobie na sianeczku. Tam on leży, tam on leży w żłobie na sianeczku.
Nie pleć głupi, czy się upił, idź do diabła chłop. Pan tak wielki, pan tak wielki, co wyrobił w szopie. Pan tak wielki, pan tak wielki, co wyrobił w szopie.
Żydzie, Żydzie, króle go witają, mirę złoto, mirę złoto i kadzidło dają. Mirę złoto, mirę złoto i kadzidło dają.
Wiem ja o tym, u mnie w kramie byli. Trochę miry i kadzidła u mnie zakupili. Trochę miry i kadzidła U mnie zakupili.
Żydzie, Żydzie, wnet ja cię nauczę, jak cię z tyłu, tak cię z przodu tą szablą wykłócę. Jak cię z tyłu, tak cię z przodu tą szablą wykłócę.
Ja starego Pana Boga jak należy umiem, ale tego maleńkiego wcale nie rozumiem, ale tego maleńkiego wcale nie rozumiem. Ładna panią prosi do tańca?